Kierujesz dużym zespołem sprzedażowym, w portfolio Twojej firmy są zróżnicowane produkty, generujące zróżnicowane marże, a wynagrodzenia naliczane są w oparciu o złożone systemy motywacyjne. Musisz szybko zmieniać taryfy, plany cenowe, siatki płac i prowizji. Codziennie jesteś zasypywany danymi, których nie jesteś w stanie przetworzyć. Otrząśnij się. Dzięki Cassandrze możesz w łatwy sposób je uporządkować i dynamicznie zarządzać sprzedażą, tworzyć zindywidualizowane produkty i dowolnie je ze sobą łączyć, a także rozliczać punkty z programów lojalnościowych, elastycznie naliczać prowizje, marże, tworzyć nowe modele sprzedaży, wyodrębniać najbardziej skutecznych sprzedawców i odpowiednio ich motywować, zwiększyć szybkość i trafność decyzji, a tym samym poprawić wyniki całego zespołu. Już po 3 miesiącach system może być w pełni wdrożony w Twojej firmie. Jak to działa? Kliknij na link, by zamówić prezentację Cassandry. Dowiesz się z niej, dlaczego nasze rozwiązanie doceniane jest przez największe firmy w Polsce i zostało wyróżnione certyfikatami IBM Pure Systems oraz IBM Banking Industry Framework.